Witam, z tej strony Marcin, to jest kolejny odcinek na moim pięknym, fantastycznym kanale. Dziękuję za ostatnią subskrypcję, nie pamiętam niku, ale bardzo dziękuję. Nawet wy nie wiecie, jaka dla mnie to jest motywacja. Jak ktoś mi daje subskrypcję, to dla mnie duża motywacja. Ja tam nie mam dużo subów, 44 podejrzewam, ale się cieszę, że ktoś docenia moją pracę. Mamy kolejną fazę plagę śnieżną. Tam się pojawią stwory, które mają odporność na magię. Więcej ich będzie tych potworów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Generalnie to jest jeden z łatwiejszych poziomów w kampanii, jak nie najłatwiejszy. Bo jest mało wymagający, nie trzeba tutaj jakoś dużo zrobić. Możesz zrobić chociaż no, na poziomie weteran to może być różnie oczywiście, bo oczywiście nie zmieniamy trybu. Tryb jest... Co sobie damy może? Tryb zostaje na normalu. Znaczy na weteranie oczywiście. Na hardzie nie, aż takim cheaterem to ja nie jestem. Mówię wam naprawdę, kaskar, szczerze wam mówię, że serio, bez kitu, naprawdę. Dobra. Ulepszamy sobie kolejne bombardy. Jest w sumie dosyć fajnie, przyjemnie. Na razie same te brigandy i to one mają dobrą odporność. One mają pancerz, żeby sobie się przydało coś tutaj. O fuck, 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 fuck. Jak myślicie, spierdzielimy to? No tu się by... Ach, słabo, słabo. Tu by się jakiś bombard przydał, szczerze powiem, no. Bez kitu jakiś bombard by się przydał. Czy te gargoyle mi przejdą? Oj, oj, oj. Czyżbym coś źle... Czyżby Marcinek King, czyli król, coś zepsuł? Oj, nie podoba mi się to. Już to widzę, już widzę tą piękną rundę. Fantastyczną rundę już widzę. Posłuchajcie mnie tak teraz, posłuchajcie mnie teraz uważnie. Bo to zależy, czy oni teraz przejdą wszyscy. Aha, dobra. Robię restarta już na start, robię restarta. Bo to dziwnie zabrzmiało, bo coś się popsuło. I nie będę tego tolerował. Zaraz musimy sobie tu ulepszyć, tu ulepszyć, zostawić nam hajs. Dla maga. Bo coś tutaj popsułem, niestety coś się spierdzieliło. Dzisiaj nie wiem, ile będzie trwał mój poziom, jeżeli niezbyt długo, no to zostaniemy oczywiście na... To znowu wrzucę dwa odcinka, a tu już wątpię, to już będzie kurde ciężko, bez kitu. To już może być ciężko, więc ten odcinek już... A nie chcę, żeby on trwał nie wiadomo, żeby on trwał nie wiadomo ile, nie? Tylko chcę, żeby w miarę coś tam trwał, ale nie za długo.
Odcinki muszą być nie za krótkie, nie za długie. Nie za długie. Zbieramy na razie pieniądze, bo na razie nie widzę. Zobaczmy, co później trzeba ulepszyć. Ale myślę, że możemy sobie postawić już maga już na pierwszym poziomie, żeby coś tam pykał i gdzieś tam pykał ich, pykał, pykał. Pyku, pyku na patyku. Musimy ich ulepszyć, bo oni są na pierwszym poziomie tak beznadziejni, że to masakra. Ej, kurde, już jest dobrze. Ustawiłem dwóch magów. Taka mała różnica, takie cuda zdziałała. Wow. Niesamowita po prostu. No kurde. Proszę, nie, czemu tu akurat musiałeś wyjść? Nie. No 12 gargoryli to nie jest najgorszy wynik świata, ale oni szybko przejdą. To już idź szybciej, szybciej, szybciej idź. To gówno zaraz nie przejdą, głupie, głupie gówno. XD. No nie wiem, czy to sobie poradzi. Nie wiem, czy to da radę. No, kurde, no zobaczmy. Zobaczymy. We look. We look like it's będzie. Szybko, szybko, gin, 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 psie, gin, psie. No dobrze, pokonaliśmy ich, no ale takim farcie, że to masakra. Damy sobie łucznika. Łuczników, przepraszam bardzo. Za moje złe wymawianie bardzo przepraszam. Hashtag sorry guys. I'm late in the fucking my dressing room. Och, ach, ach. The pocket, you think my pocket, you bitch. Oh no. Oh, ach, oh. It's a beautiful day. Bird sings and people quick. But yes, like you, powinni dead. A już jest o wiele lepiej, już jest 100 razy lepiej, naprawdę. Jest 100 razy lepiej. Może jeszcze więcej, więcej. Wargi idą, dobra, wargi. Wargi. Warki. Warki. <laughs> Warki. Hi, Warki. Who are you? Aha, w sumie to jest Warki. Dobra, pięknie. Hashtag fantastycznie. Siedzę tu sobie pierdyknie, bo oni mają odporność żadną. W sumie. Ekscytujące. Trole i strole idą. Dobra, pierdzielę ich. Pierdzielę. No kurde, zastanawiam się, czy by nie ulepszyć już powoli, tak powoli.
Powoli ulepszyć moich sojuszników fantastycznych, bo są coś słabo im idzie. Coś nie podoba mi się coś w nich, ale nie wiem co jeszcze. Nie wiem co, ale jest coś, co mi się bardzo u nich nie podoba. Co to jest? Nywymy. Najlepszy skrót ever, nywymy. No Frank, wy zaraz dedniecie, tu wiecie o tym. Czy wy zdajecie sobie z tego sprawę, że zaraz dedniecie? Nie zdajecie sobie z tego sprawy? Bo mi się to bardzo nie podoba ten poziom hard. Jest tak trudny teraz. Bez kitu, no. Ej, kurde, tak nie powinno być w ogóle. Oni szkodzą praw ludziom, ludziów. Ludziowie to są piękni ludzie, a oni ich niszczą, rozwalają psychicznie. Są bardzo źli. Nie mówcie, że te worgi, te psy głupie mi przejdą. Jezus Maria, no fajnie, fajnie, że Wither Lordsy. No mają dużą odporność na magię, średnią. A średnia to jest tak jak wysoka, więc ja tu nie widzę żadnej różnicy. I nie myślę, że ten gnój mi przejdzie. Dobra, zostawmy tego gnoja. I sobie musimy zostawić na później. <laughs> Dobra, lecimy z nimi. Bombard. Jezus Maria, jaki fatalny bombard. Najgorszy na świecie. Jezu, znowu mi tu przechodzą. Przechodzą mi tu, Jezusie. Jesus Christ. Why it's this fucking shit fly? Why this fucking shit fly? Oh no, the old year. This bitch day. Suck my dick. Dobra. Uratowani. Fajnie. Tylko jakim kosztem? Kosztem niczego. Kosztem gówna. Żartuję. XD. Jestem takim nieprofesjonalnym youtuberem, nie? XD. Kurde, będzie ciężko. Naprawdę to będzie kurwa, będziemy kurwa bić się jak o pożywienie, jak inni w II wojnie światowej. Będziemy walczyć. Jezus Maria, to jest poziom hard. Ten poziom hard jest zbyt, zbyt trudny dla mnie. Bo to jednak tylko życie, ale ten hard to już naprawdę jest mega wymagający. Oj, będzie ciężko, już czuję wpierdziel. Już czuję wpierdziel od razu, tak na mojej skórze czuję mocny wpierdziel, który może niezbyt mi się spodobać. Dobra, tutaj będzie najlepsze miejsce, żeby dać fireball wszystkie zrzucić. Wow, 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 wow. The best. We are the best. Some people talk. You are shit in this fucking game. But I'm cry because this is terrible and everybody wreck me.
Wreck me, gonna wrecking ball, and there's a magic job in the world. I'm gonna score with Kepa Jordi and David Fire. Wreck me. Jezu, ja śpiewam na odcinku. Zapomniałem chwilowo, że to odcinek XD. Damy sobie tych typków. Maraudery, takie marudy trochę mi przypomina, takie maraudery, marudy. Dobra, tu dajemy fireball, zrzucamy. Wytyfy, co to jest w ogóle? Co to ma być? Halo, nie rozwalajcie nas. My tu jesteśmy potęgą, tu musimy wszystkich rozwalać. Rrr. Dobrze, ale bijemy tych tkanajtów, dobrze. Jest fantastycznie, fanatika. Okej. No w sumie może to będzie koniec, nie chcę już zbyt długich odcinków robić, że taki odcinek będzie trwał, nie wiem, z 20 minut, chociaż ostatni taki długi był niestety. A mi zależy, żeby odcinki były w miarę, znaczy już nie mówię jakoś bardzo, ale żeby były w miarę krótkie. Ja nie lubię, jak są długie odcinki, serio. Inni lubi, każdy lubi coś innego, tak? Damy te 35 do 65, no fajnie. Ale wiecie, jak bardzo mnie to interesuje damage? W ogóle mnie on nie interesuje. Ej, co jeżeli my to przegramy? I będzie lipka w ogóle, bo tu widzę już będzie oj ciężko. Oj, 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 dobra, dobra. Już to widzę tą rundę, dobra, przegraliśmy to już. Tu nie ma po prostu żadnych cholernych szans na to, żeby to cokolwiek stało. Jezus. Jezus Maria. Zostawić? Weteran to nie moje miejsce niestety. Fuck, dobra, idź pan. Dobra, słuchajcie, zrobimy to. Dziękuję, że oglądaliście tą serię.